Cześć wszystkim, dziś kolejny unboxing modelu, który trafił do mojej kolekcji. Tym razem padło na samolot. Jest to Henschel Hs 129 B2 z pełnym wnętrzem, model firmy Takom w skali 1:48, numer katalogowy 48001. Jest to seria modeli Takom Wings. Jest też oczywiście druga wersja tego modelu w wersji B3. Ja wybrałem tą ze względu na jedno zmalowanie, które się znajduje w środku. Co do modelu, w modelu znajdziemy 13 ramek plastikowych, dwie ramki elementów przezroczystych, oczywiście jedną do oszklenia, a drugą, jak można zobaczyć, jest to bonus do zaprezentowania całego wnętrza, jak i szkieletu skrzydeł. Znajdziemy też arkusz kalkomanii i co o dziwo, w tym modelu mamy brak elementów fototrawionych. Co do pudełka. Pudełko dosyć małych rozmiarów, widać, że Takom zrezygnował już chyba z tych dużych pudełek. Tak samo wygląda pudełko z Shermana. Bardzo ładna kredowa grafika. Z boczku mamy zaprezentowane cztery malowania z oznaczeniami. Z tej strony mniejsza grafika z opisem. Wgląd do tego, jakie ramki znajdują się w środku. Arkusz kalkomanii i z tej strony to samo, miniaturka tego, co prezentuje przód. Otwórzmy sobie, jak to się prezentuje. Tak oto wygląda. Ja jeszcze modelu nie otwierałem. Jest to całkiem fajnie spakowane, nie jest jakoś ściśnięte, choć zapewne jak ja to wyjmę, to potem będą dosyć problemy, żeby to z powrotem tak ładnie spakować. Pozwolicie, że ja sobie otworzę wszystkie ramki z folii i zaprezentuję Wam, jak to wygląda z bliska. A więc zaczniemy sobie oczywiście od tego, co w naszym modelu jest najważniejsze, czyli skrzydła. Ten element jest to największy element naszego modelu. Trzeba zwrócić uwagę na to, że naprawdę trzeba z nim uważać, bo jest bardzo cienki i giętki. Tak prezentuje się z dolnej części.
Tu mamy wnętrze. No niestety dosyć sporo śladów po produkcji, co tylko dodaje nam pracy, jeżeli będziemy wykonywać z przezroczystymi elementami, tak żeby było widać wnętrze. Tu mamy, jeżeli ktoś będzie zakrywał górne części. Tu w sumie nas środek zbytnio nie interesuje, bo tego nie będzie widać, jak złączymy skrzydła. Następnym elementem jest kadłub. I w kadłubie, w wnętrzu tego kadłuba, jak widzicie, dużo śladów po wypychaczach. Jeżeli będziemy planować go zrobić otwartego i zaprezentować, jak wygląda środek, czeka nas dosyć sporo szlifowania i szpachlowania. Następnym elementem do naszych skrzydeł jest jego środek, czyli wnętrze, jeżeli będziemy robić z elementów, tak jak powtarzam, przezroczystych, szkielet, zbiorniki na paliwo. A teraz zaprezentuję elementy przezroczyste. Trzeba powiedzieć, że elementy nie dość, że są w środku owinięte streczem, to jeszcze włożone dla bezpieczeństwa w folijkę, co ceni się. Tak prezentują się elementy przezroczyste, jeżeli będziemy robić wersję z widocznym wnętrzem i szkieletem naszych skrzydeł. Kolejne ramki są to ramki podwójne, czyli koła, pokrywy silników, jakieś drobne elementy. W modelu nie widać żadnych nadlewek. Prezentuje się to ładnie naprawdę. Kolejne części, czyli części naszego silnika. Tu przyglądałem się temu i muszę powiedzieć, no, że prezentują się bardzo ładnie. Detal wygląda super.
Kolejnymi elementami są to części skrzydeł, śmigła. Następnie mamy wnętrze kokpitu, części uzbrojenia oczywiście naszego samolotu, zegary, na które mamy kalkomanie do nich. I oto nasze uzbrojenie. To jest do wersji B3. Tu mamy do naszej wersji, którą ja mam. Będziemy je montować tutaj. I ostatnia ramka z dalszą częścią uzbrojenia. Jakieś zegary. Chyba pojemniki na amunicję, ale mogę się mylić. Tyle z elementów plastikowych. Kolejną rzeczą, która znajduje się w pudełku, są to kalkomanie. Bardzo ładne, nie ma żadnych braków na nich. Tak jak mówiłem, są kalki na zegary, mniejsze zegary oznaczenia. Nie widać jakoś zbytnio nadmiarów kalek. Jedynie w tym przypadku, w tych numerach są one w całości. Nie wiem, czy to będzie się świecić, ale tylko one są w takich paskach. I pozostaje nam przejść do ostatniej rzeczy w modelu, czyli do instrukcji. I tak oto prezentuje się nasza instrukcja. Nazwa samolotu, szkic boczny, opis na temat naszego samolotu. Z tyłu mamy szkic naszego samolotu z przodu.
Oczywiście instrukcja informuje, czego musimy użyć do zbudowania naszego modelu, rozpiskę ramek i oczywiście, jak to w Takomie, mała, ale czytelna instrukcja, krok po kroku, jak zbudować nasz model, kokpit, łączenie kadłubów, skrzydła, ich szkielet, jeżeli będziemy robić przezroczystymi elementami, żeby było ładnie go widać, silniki, koła można zrobić otwarte lub zamknięte, dokładna grafika, jak to ma wyglądać z bliska, co ułatwia nam pracę, obudowy silników i oczywiście to, co nas najbardziej interesuje w modelu, czyli możliwość pomalowania go. W tym modelu mamy raz, dwa, trzy, cztery wersje malowania i oznaczenia. Niestety Takom nie podaje dokładnej daty ani miejsca, gdzie i dokładnie służył dany samolot. Na pewno mamy wersję brytyjską i z Afryki. Ja oczywiście wybiorę to malowanie. Z instrukcji to tyle. Co do samego modelu, uważam za tą kwotę, którą ja za niego zapłaciłem, czyli 109 zł. W granicach 120 zł można go kupić. Uważam, że jest to dobra cena. Jest to nowy model, naprawdę dużo plastiku. Mam nadzieję, że spasowanie będzie dobre. Jedynym minusem, jaki zauważyłem, to jest to, że wnętrze, jeżeli będziemy chcieli je rzeczywiście całe pokazać i użyć tych elementów przezroczystych, trzeba naprawdę będzie włożyć troszkę pracy. No chyba że komuś nie przeszkadzają to te ślady po tych wypychaczach i po wypchaniu formy. Tak więc w tym unboxingu to na tyle. Dzięki za to, że poświęcacie swój czas. Życzę Wam samych udanych postępów przy budowie Waszych modeli i do usłyszenia w następnym filmie. Cześć!